Co to jest progresywne chrześcijaństwo? Po polsku powinno się powiedzieć postępowe chrześcijaństwo, ale terminu tego prawie nikt nie używa. Poruszam ten temat, bo w jednym z moich ostatnich filmów użyłem tego terminu, ale go nie wytłumaczyłem. A czy w ogóle jest o czym mówić? Zaraz się przekonasz. Na wstępie ustalmy pojęcia. Chrześcijaństwo jest jedną z kilku największych religii świata i posiada te same cechy, co te pozostałe religie, czyli posiada wierzenia, doktryny i czynności religijne. Religia może mieć jednego Boga, wielu bogów lub może nie mieć Boga w ogóle, jak buddyzm. I nadal będzie religią. To człowiek formułuje doktryny każdej religii, systematyzuje je, buduje jej tradycje, tworzy organizacje, struktury przywódcze i buduje budynki. Chrześcijanie twierdzą co prawda, że ich religia jest szczególna, ale o ile czytając Biblię, która według deklaracji jest podstawą chrześcijaństwa, można odkryć jej całkowitą unikalność w porównaniu z jakąkolwiek inną księgą, to patrząc na praktykę zjawiska religijnego zwanego chrześcijaństwem, trudno już dostrzec wiele różnic do innych religii. Chrześcijaństwo bowiem opiera się głównie na członkostwie, uczestnictwie w obrzędach i wypełnianiu listy nakazów i zakazów i na zasługiwaniu uczynkami na akceptację Boga i ludzi. A Bóg Jezus nie przyszedł założyć chrześcijaństwa. Przyszedł rozwiązać problem grzechu i nawiązać osobistą relację z ludźmi poprzez osobę Ducha Świętego. A codzienne podążanie za Jezusem, życie w realiach Jego Królestwa i rozszerzanie Jego granic nie wymaga niemal żadnego elementu, jaki składa się na opisane w Wikipedii wszystkie religie świata. I żeby oddać prawdę, niemal we wszystkich strukturach chrześcijaństwa, a często poza nimi, znajduje się pewna ilość ludzi, którzy deklarują taką właśnie osobistą relację z Jezusem i codziennie podążają za Nim. Zachęcam Cię do obejrzenia mojego filmu Czym różni się religia od Królestwa Bożego. Link w opisie.
Możesz więc zapytać, po co więc mówisz o chrześcijaństwie, a do tego jeszcze opisać chcesz zjawisko progresywnego chrześcijaństwa? A to dlatego, że religia chrześcijańska przy swoich wielkich wewnętrznych różnicach utrzymywała przez tysiąc siedemset lat, bo jej powstanie należy datować na okres stworzenia państwowej religii Rzymu w czwartym i piątym wieku naszej ery, a więc przez tych tysiąc siedemset lat utrzymywała jakiś poziom ortodoksji co do kilku choćby głównych elementów. Prawdy absolutnej, istnienia Boga i unikalności chrześcijaństwa i w końcu bardzo wysokiego statusu Biblii. Jednak w ostatnich kilku dekadach, ze szczególnym przyspieszeniem w naszym dwudziestym pierwszym wieku, obserwujemy tworzenie się w zasadzie nowej, odrębnej od samego chrześcijaństwa religii, ale nie można jej nazwać jakoś zupełnie inaczej, gdyż jej przedstawiciele uważają się za chrześcijan. Dlatego sami o sobie, wielu z nich, mówi, że tworzą chrześcijaństwo progresywne. I teraz wreszcie, dlaczego warto o tym wiedzieć? Otóż dlatego, że sama nazwa chrześcijaństwo progresywne, czyli inaczej mówiąc chrześcijaństwo postępowe, jest oksymoronem, co oznacza, że składa się z dwóch wyrazów o przeciwnych, przeciwstawnych znaczeniach, jak na przykład żywy trup. Chrześcijaństwo nie może być progresywne, nie może się zmieniać w sensie na przykład zmiany doktryn i wierzeń. A to w praktyce realizuje właśnie progresywne chrześcijaństwo. I chcę, abyś mógł, abyś mogła rozpoznać przedstawiciela i przejawy tej de facto nowej religii. W progresywnym, czyli postępowym chrześcijaństwie postępuje nie tylko zmiana wierzeń i doktryn, ale istnieje nawet obserwowalna kolejność tego postępu, jakim podlegają ludzie, denominacje i kościoły, które temu nurtowi podlegają. Otóż proces progresji, czyli postępu, zaczyna się od zgody na potrzebę zmiany w chrześcijaństwie. Potrzebę zmiany ze względu na to, że świat się zmienia, a chrześcijaństwo jest coraz bardziej wsteczne, niedostosowane i krytykowane przez otoczenie, według którego jest opresyjne i winne wielu rzeczy w historii.
Więc trzeba na to zareagować i się dostosować. Wtedy zaczyna się praktyczne zajmowanie się tym, czym zajmuje się świat. Na przykład planetą, której trzeba bronić, pełną inkluzywnością wszelkich postaw i praktyk seksualnych i dążeniem do wszelkiej równości, szczególnie zatarcia różnic między kobietami i mężczyznami, wszelkiej sprawiedliwości społecznej i uznania nauki za nieomylną, ale przy jednoczesnym formalnym zachowaniu chrześcijańskich doktryn i wierzeń. Ale po jakimś czasie staje się jasne, że nie da się pogodzić Biblii z praktykowaniem ideologii przyniesionych ze świata. I końcem tego etapu jest ograniczenie oddziaływania Biblii, twierdząc, że jest ona kulturowo nieaktualna, może zawierać błędy, była dotąd źle interpretowana i jest kompletnie nienaukowa. Oczywiście punktem największego konfliktu idei przyniesionych ze świata z Biblią jest temat seksualności i nauka. Ale tak naprawdę wszystko rozstrzyga się w tym pierwszym, w temacie seksualności. Biblia przestaje więc być punktem odniesienia. A skoro Biblia nie jest już fundamentem, to w kolejnym etapie, który teraz następuje w tej progresji, z łatwością padają już nawet podstawowe doktryny, takie jak narodzenie Jezusa z dziewicy, zmartwychwstanie Jezusa w ciele, cuda, stworzenie świata, czyli kreacjonizm, a na końcu nawet bóstwo Jezusa. Jezus pozostaje więc tylko wizjonerem sprawiedliwości społecznej, nauczycielem moralności i, to bardzo ważne, prorokiem miłości, ale wyłącznie człowiekiem. Pozostaje jeszcze sam Bóg, jakiś Bóg, a wszystko inne jest już rozregulowane. Chrześcijaństwo progresywne jest subiektywne, czyli obiektywna prawda znika. Nie mówimy też już o grzechu, porzucamy wszelką ocenę postaw innych ludzi. Pytania są ważniejsze od odpowiedzi. Skupiamy się wyłącznie na miłości i dobrostanie grupy, a w końcu, że obecne życie jest ważniejsze od przyszłego. Jest nawet taka książka Your Best Life Now. Twoje najlepsze życie jest teraz.
I wreszcie ostatnim etapem progresji, czyli postępu, jest zrównanie chrześcijaństwa z innymi religiami, chęć uczenia się od innych religii, uniwersalność zbawienia ludzi, możliwa różnymi drogami, czyli de facto przez różnych bogów, a potem nawet podważanie istnienia i natury samej istoty wyższej, pozostając tylko przy docenianiu dla człowieka i społeczeństwa wartości religii i moralności. Ale co ciekawe, nawet na tym etapie progresywni chrześcijanie uważają się za chrześcijan. Więc niektórzy z progresywnych chrześcijan stworzyli nawet krislam, czyli ruch, który harmonizuje islam i chrześcijaństwo jako dobry przykład na skutki takiej progresji. A innymi rozpoznawalnymi cechami progresywizmu są nie tyle tworzenie się odrębnych kościołów czy denominacji, co rozrywanie dotychczasowych wyznań i kościołów w ich łonie i najczęściej w konsekwencji przejmowanie całych organizacji i porzucanie przez nie chrześcijańskiej ortodoksji. Inną charakterystyczną cechą jest trzymanie się progresywistów razem ze sobą i ich dużo łatwiejsze kontakty z przedstawicielami innych religii, materialistycznej nauki niż z konserwatywnymi chrześcijanami. Tak więc opisana przed chwilą przeze mnie progresja po raz pierwszy w historii świata zaprowadziła do tego, że ludzie, którzy nazywają się chrześcijanami i zależy od nich już teraz wielka część chrześcijaństwa, są absolutnie gotowi do połączenia się z innymi religiami i stworzenia de facto jednej religii światowej. W imię dobra człowieka i planety, a dla tej jednej religii prawdziwi uczniowie Jezusa stają się ich największymi wrogami, dlatego zaczynają być powszechnie wykluczani i prześladowani. Najpierw na miękko, ale kiedyś na śmierć. Czy wiesz, że opisałem właśnie czasy końca? Opisałem przyszłą jedną religię światową i największe w historii prześladowania uczniów Jezusa.
To wszystko zapowiada i opisuje Biblia, a w szczególności objawienie Jana. A ta jedna religia nazywana jest w objawieniu Jana Wielką Nierządnicą i opisana jest w jeszcze innym filmie na naszym kanale. To część osiemnasta serii o objawieniu Jana. Link w opisie. Jesteśmy więc już blisko. Nie wiem, jak blisko, ale na pewno niespodziewanie dla wielu powstały kolejne warunki, aby opis objawienia Jana się wypełnił. A podsumowując, choć termin progresywne chrześcijaństwo w Polsce jest popularny w ograniczonym stopniu, to proces wyodrębniania się progresywnego chrześcijaństwa w ramach wielu denominacji i kościołów jest już bardzo widoczny i postępuje coraz szybciej. Mam nadzieję, że ten krótki materiał pomoże w jego identyfikacji, aby szczerzy naśladowcy Chrystusa nie byli nim zdziwieni lub zdezorientowani i wiedzieli, że czas końca jest bliski.